No i widzisz, jakiś porządny chłopak.
Jaki tam znowu porządny? To jest jakiś palant, który sobie wyobraża, że zostanie teraz nagle prezydentem.
Ale to jest widać, że dobry chłop, a nie jakiś, nie wiem, że się tak odważył.
Aha, czyli odwagą jest też to, że zaginął, nie było go chyba z trzy miesiące i nagle sobie tak wraca i zaczyna się rządzić. Jego rodzinka? Przecież jego rodzina musi być na niego wkurzona. Zniknął i się pojawia.
Dobra, nie mam czasu, idę porobić w polu.
Bogdan! No, no w końcu ktoś normalny! No w końcu jakiś typ coś odważył! Ja nie wierzę, że ktoś w ogóle dał radę przyjąć taką
wiedzę.
Ale wiesz, no mm, ja chcę, żeby on był naszym prezydentem!
Nie, Helena, stop klatka. Tak nie może być, że jakiś typo, co zaginął, nagle się pojawia i zaczyna sobie tutaj rządzić. Dokładniej to my rządzimy w tej wiosce, a nie prezydentura.
No ale w końcu w naszym mieście rozpoczyna się prezydentura, której nie było od lat.
To już nieporządny chłop, nie nadaje się i w ogóle nawet nie ma takiej opcji. Nie będzie w tym roku żadnej prezydentury.
O nie, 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 nie będzie w tym roku żadnej prezydentury.
Ale weź przestań, dobry chłop.
Ale on dopiero zaginął i się teraz rządzić zaczyna.
No weź przestań, Helena, bo zaraz się pogniewam.
Ty się gniewaj, ja tutaj dbam o naszą tradycję.
Coś ty powiedziała?
Ja dbam o naszą tradycję.
Dobra, nie odzywaj się do mnie.
Ja nie mogę, jak on tak może? Nawet to w telewizji o nim mówią, to jest straszne. Kacper nam powariował. Ja do tego nie mogę dopuścić. Dobra, nie, masakra jakaś. O nie, znowu leci, muszę obejrzeć.
O, znowu wiadomości. Ciekawe, co teraz będą mówić.
Dzień dobry Państwu. Od dzisiaj rozpoczynamy prezydenturę. Zobaczymy, czy będziecie chcieli pana Kacpra jako dzisiaj gość, jako prezydenta naszego miasteczka. To niech nam może pan powie, co by chciał pan zmienić w naszym mieście.
E, chciałbym zmienić e, najbardziej e, wystrój. Z mojego punktu widzenia każdy powinien nosić to, co ja mam na sobie. Yy, bo doktorostwo to doktorostwo, a nie doktorostwo to nie doktorostwo. Rozumie państwo. Poza tym
A, a jak pan y, w ogóle się znalazł tutaj w naszym mieście po tym, jak pan zniknął? Y, ogólnie to było to tak. Szłem sobie normalnie drogą i nagle mnie ktoś porywa. Mówi mi, że mnie wypuści, jeżeli zostanę prezydentem Polski. O, to bardzo ważne wnioski. To, co pan teraz by planował zrobić? Po tej prezydenturze planuję totalną zagładę, znaczy się... Y, totalną zagładę? Y, nie, ja się przejęzyczyłem. Ja po prostu planuję coś fajnego. I jak chcecie, mogę być waszym prezydentem. Wszystko zmienię na lepsze. Dobrze, dobrze. A jakie pan ma z tego wnioski? Ogólnie wnioski moje są takie. Bo jeżeli ja nie będę wnioskować... Ej, dobra, niech pan pominiemy ten temat. Y, wie pan, że pani... Że pana mama leży w szpitalu. Zapewne pan wie, tak? Oczywiście, że wiem. Y, nie byłem u niej ani razu, bo mam ją w sumie trochę gdzieś. Znaczy, byłem u niej raz. E, ale proszę pana, jak to pan ją miał gdzieś? O co tu chodzi? Mi się znowu przejęzyczyło. Niech pani mnie zrozumie, dawno mnie nie było, jestem trochę zestresowany po tym porwaniu. Dobra, to kończymy na dzisiaj naszą prezydenturę. Niech się pan pożegna z naszymi, z tą widownią. Żegnam się z wami. Witamy się jako nowy prezydent. A chciałby pan jeszcze coś tak na szybko dodać? E, tak, chciałbym dodać, że że to miasto ze mną będzie lepsze. Ale kłamca z niego, nie był mamy ani razu. I coś nie wierzę w tę bajeczkę, że ktoś go porwał. Porywacz normalnie by go wypuścił, nie rozumiem. Ja w to nie wierzę. To jest jakieś, to jest jakieś przestępstwo. Mój brat y, totalnie zwariował. Mojemu bratu totalnie odbiło. Nie wiem, o co mu chodzi. On ciągle jakiś obnaża się i w ogóle. Ale ja nie wierzę w to, że to jest on. To jest jakieś dziwne. Poza tym, czemu on jest ubrany jak jakiś doktorek? Tego też nie rozumiem. Nie wiem, czy mu coś odbiło, ale boję się o mojego ukochanego brata. W sumie to nawet jakby mogła, to bym się obnażała. I poza tym w ogóle. Dobra, masakra, nie będę już się tak nad nim obmarzać. Coś jest po prostu z nim nie tak. Dobra, czas rozpocząć mój plan. Ech, tutaj to nie to. Jest wszystkie beczki z gazem już są praktycznie gotowe, by wystrzelić tam i zahipnotyzować połowę tego świata. Na szczęście nie wiem, jak to działa, ale wiem, że trzeba rozpocząć mój ukochany planik, który miał się odbyć już kilka lat temu. Dobra, muszę zobaczyć, jak tam u pana Hakersa, bo pamiętajmy, że pan Hankers. Dobra, ale on w sumie i tak tam tylko...
Tam więzi, żeby on nie miał żadnych haków. To się spytam przy okazji, co tam u niego.
Dobra, i jeszcze zmienię to i tamto i w sumie wszystko. O nie, słyszę go, idzie tu.
Masakra, znowu będę musiał na jego nasłuchiwać.